Szczęśliwa, zadowolona Kinga Achruk, czwarty z rzędu awans do turnieju Final Four. No wypada pogratulować. Dziś bezdyskusyjna wygrana trzydzieści pięć trzydzieści z Larvikiem tu w Norwegii. Twój komentarz do tego meczu i do całego sezonu dotychczasowego, jeśli chodzi o Podgoricę.
Mój komentarz do tego meczu jest na pewno taki, że miałyśmy zapas tych czternastu bramek, ale przyjechałyśmy dzisiaj tutaj, żeby wygrać. Nie chciałyśmy tutaj w ogóle kalkulować, a to zwycięstwo może nas tylko podbudować i na pewno musiałyśmy jeszcze też przećwiczyć pewne elementy. No nie mamy tych meczów zbyt dużo, dlatego chciałyśmy podejść do tego bardzo i z respektem do, do przeciwnika, ponieważ jest to <laughs> wielki, wielka ekipa, która ma na swoim koncie wielkie osiągnięcia, jest bardzo doświadczoną drużyną. I myślę, że dzisiaj było wiele pozytywnych rzeczy. Wiadomo, miałyśmy też pewne problemy, jeżeli chodzi o obronę, bo uważam, że dzisiaj padło za dużo bramek. Na to nie chcieliśmy sobie pozwolić. I tutaj na pewno nie możemy być zadowolone, ale cieszy fakt, że jest to czwarty z rzędu nasz Final Four i teraz będziemy się skupiać na tym.
Łatwiej poszło niż się spodziewałaś, bo to w dwumeczu jest dziewiętnaście goli różnicy. E, ogromna przewaga.
Na pewno się tego nie spodziewałyśmy. Widziałyśmy, jak grał Larvik i w pierwszej rundzie, i w drugiej. Zdecydowanie, jeżeli chodzi o mecze wyjazdowe, nie przegrały, wydaje mi się, żadnego meczu, jeżeli dobrze pamiętam. Także byłyśmy przygotowane naprawdę ciężki bój. Wiadomo, były Larvik osłabione, nie grały również kluczowe zawodniczki, ale to jest sport. My również mamy kontuzjowane, nie przyjechała i Milena, i Gina Malowicz, także tutaj nie możemy porównywać się, kto grał, kto nie grał. Liczy się tu i teraz i dzisiaj Budućnost wygrała.
Pamiętam, rok temu w Budapeszcie powiedziałaś mi, że trudniej się broni tytułu niż go zdobywa. A jak trudne uważasz będzie odzyskanie tytułu, odzyskanie trofeum dla najlepszego klubu w historii Ligi Mistrzyń, bo w tym roku przeskoczyłyście Hypo, jesteście najbardziej utytułowaną drużyną, jeśli chodzi o tę punktację w Lidze Mistrzyń. Jak trudno będzie wygrać w Budapeszcie?
Na pewno będzie ciężko, nie jest to, że tak powiem, łatwy orzech do zgryzienia, ale także będziemy musiały się naprawdę solidnie do tego przyłożyć, ale mamy te, tę świadomość. Mam nadzieję, że doświadczenie i to, że będzie to nas, nasz czwarty Final Four, przygotuje nas i mentalnie, i fizycznie do tego, żeby zdobyć tytuł w tym roku.
Pewnie nie miałaś informacji, co się działo w, dziś w Budapeszcie. Jak sądzisz, kto awansował z tamtego ćwierćfinału, czy Budapeszt, czy C S M E Bukareszt?
Nie mam pojęcia, ale teraz właśnie chcę iść od razu do szatni i zobaczyć wyniki, bo jesteśmy bardzo, bardzo zaciekawione.
To ja ci powiem oczywiście, C S M E Bukareszt, tak samo jak w zeszłym roku, będzie jednym z uczestników Final Four w Budapeszcie. Kinga, trudno nie zapytać też gdzieś o polską ligę, bo mówiłaś o motylkach w, brzucha, w brzuchu, na myśl o powrocie. Czy te motylki trochę uleciały, patrząc na ostatnie wyniki M K S-u Lublin, który ma naprawdę pod górkę, jeśli chodzi o Obronienie tytułu mistrzowskiego i gdzieś w perspektywie jakiekolwiek szanse na Ligę Mistrzyń w przyszłym roku?
Zdecydowanie nie, nie uleciały. Cały czas mam e, to uczucie, tylko teraz, e, że tak powiem, musiałam odłożyć to na margines, ponieważ teraz mam inne cele przed sobą i nie chcę, że tak powiem, mm, rozmyślać o innych e, rzeczach, tylko skupiać się na tym, co jest tu i teraz. E, I tak jak powiedziałam wcześniej, zawsze jest ciężej obronić ten tytuł i teraz są inne te rozgrywki, także e, wiadomo, nie można e, cały czas wygrywać meczów. Są chwile wzlotów i upadków, e, także trzymam kciuki za dziewczyny, ale też za moje koleżanki z innej drużyny. <laughs> Wszystko wykaże po prostu mecze. Myślę, że ile zostało? Siedem, tak? Do rozegrania. Także wszystko może się zmienić, ponieważ to jest sport, nigdy nie wiadomo, kto z kim może wygrać, przegrać. To jest zawsze szanse są pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Za trzy tygodnie spotykamy się w hotelu Aquincum po raz czwarty z rzędu dla ciebie, no ale teraz chwileczka odpoczynku, no i Wielkanoc. Czy mogłabyś złożyć życzenia wszystkim sympatykom piłki ręcznej i czytelnikom handball kropka p l?
Zdecydowanie tak. Z doświadczenia wiem, że najlepsze, co może być na święta, to spędzić ten czas z rodziną. Także wszystkim życzę, nie chcę by, mówić banalnie o zdrowych i wesołych świętach, ale przede wszystkim w gronie rodziny i w spokoju, żeby każdy może docenił, jak ważny jest czas z rodziną, ponieważ to będzie szósty z roku, myślę szóste święta roku, gdzie nie mogę być z moją rodziną, którą serdecznie pozdrawiam. Myślę, że to jest najcenniejsze, spędzić właśnie ten czas w gronie swoich najbliższych.
Ja w sumie już więcej pytań nie mam, ale jeszcze zostańmy tutaj z Kingą, zobaczmy, jak piękne są Polki.
A, tam z tyłu. <laughs> Widzę.
Kinga Achruk, bardzo dziękuję.
Wejdź na handball kropka p l. Wszystko o piłce ręcznej w jednym miejscu. handball kropka p l.